Witam. Szybki filmik, otworzenie paczki od pana Arkadiusza. Imię znam z aplikacji InPostu. Pierwsza 34. Arkadiuszu, nie zrobię ci już dzisiaj tego telefonu, ale to chyba nic nie zmienia. Dzisiaj już jest 31 grudzień, więc nawet jeżeli bym ci to zrobił i rano wrzucił do paczkomatu, znaczy i tak nie zdążysz mi zrobić przelewów, bo przelew po prostu do mnie nie dotrze, więc tylko otworzę. Nie ma tutaj pośpiechu, myślę, bo i tak to po prostu nic nie da. Nawet gdybym to zrobiłbyś przelew, to ten przelew do mnie nie dotrze. No a jeśli by dotarł, to i tak go kurierzy nie jeżdżą, bo się pytałem, że InPost nie jeździ. Oficjalnie otwieram. Nie wiem, jaki mi telefon wysłałeś w ogóle. Mówiłeś mi, że coś ze złączem FPC. Odłożę sobie to na bok. Nie no, myślałem, że słabo zapakowałeś. Mówię tak, ktoś z branży, no bo z MacBossa pudełko. Nie no, dobrze zapakowałeś, kurde. Lux, jest tu jakieś coś, kartka czy coś, tutaj nie ma. Oho, jest tutaj, dobra. Dobra jest, są dane klienta. Ja sobie to wrzucę. Tak, i mamy tutaj Samsung A41. Do wymiany gniazda FPC, dane do kontaktu. Miejscowość Witonia. Telefon po... Ojejku, nie mogę się doczytać. Sekundkę. Stan mocno średni, ale trzeba go ratować. Telefon po... Nie mogę się tutaj czytać. Telefon po rolnikach? Stan mocno średni. No dobra, <laughs> zobaczmy ten stan. Chętnie tutaj zerknę. Tak, folia SSD, czyli bez wyładowań. Jakiś tam bezpieczna. O! Telefon otworzony. Kurczę, widzę rdzę. A to niedobrze świadczy. Dobra. Myślałem, że telefon będzie rozkręcony, ale dobra, to jeszcze tak szybko, mimo tego, że po prostu jestem tak wywalony. Nie chcę narzekać, żeby tutaj ktoś nie podpisał mi znowu pod filmem, że coś to przecież to tam 20 godzina pracy. Jak mnie praca męczy, to po co pracować, prawda? No ja muszę pracować, bo mam rodzinę na utrzymaniu, nie mam wyjścia. Ale to prawda, że lubię to, tylko że no jestem zmęczony, jutro mam rocznicę w ogóle z żoną i mam problem, bo nie wiem którą. <laughs> Czy 21, czy 22.
Podobno jest tu uszkodzone złącze FPC. Widać, że ktoś tu był, ktoś tu grzebał. Nie chcę to wyjść. No wychodź. Kurczę, na klapce jakieś takie pieczątki dziwne. Kurde, miałem taki szybki, dosłownie dwuminutowy filmik nagrać. W ogóle porównam, czy takie złącze mam. Ale powinienem gdzieś tam mieć. No dobra, zasilanie ktoś odpiął. To dobrze. A czemu? A co się dzieje, że jest... Ale co tu jest nie tak? Zerknę pod mikroskopem. No, powiem szczerze, ja już jestem zmęczony, ja mogę tego gołym okiem nie widzieć, to prawda. Ja sobie szybko jeszcze spakuję. Bo już nie będę go z powrotem skręcać. Złącze widzę, że powinienem mieć. Także spoko. Damy radę. No i rzeczywiście często padają te złącza tutaj. Ale zazwyczaj to widać nawet z daleka, że tam gdzieś jest naderwane przy jakimś naprężeniu, przy upadku. Ten stan, że jest taki, no jest średni stan, no, ale nie jest też zły. To, że klapka jest rozklejona, no tyle. Sklei się, będzie dobrze. Ogólnie z przodu przecież wygląda spoko. A nie, ktoś mi tam mówił, że to jest chyba po wymianie wyświetlacza. Tak? Czy nie? Zerknę pod mikroskop już tak szybciutko. Sekundeczkę. A nie, no jest. Tylko że kurczę, co się tu dzieje? A, kawałka brakuje, dobra. Dobra, teraz widzę. Dało się to jeszcze uratować, jakbym miał ten kawałek. W ogóle nadlałbym do scyny tak naprawdę i też by to działało.
W ogóle pociągnąłbym to druta i też by to działało. No, zobaczymy, co da się z tym zrobić. Ja chyba jednak pokuszę się o postawienie nowego złącza, tak jak się tutaj umawiałem z panem... Zapomniałem. Arkadiuszem, przepraszam. Dobra, już wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi, wszystko widzę. Także tutaj jest oderwane z tej strony. Tak, tak zawsze zresztą. A z tej strony po prostu nie ma tego kawałka, tego masy, minusa chyba tutaj. No i cóż, trzeba to przelutować na nowe. Zerknę jeszcze, czy mam. Znaczy, mieć to powinienem mieć. Kurczę, gdzie ja sobie to rzuciłem? Moment. Tak jest. Jeszcze tak szybko porównam. Bo nie pamiętam, ile pinowe to są te złączki, ale dobra, gdzieś tam chyba coś mi tutaj świta, że powinienem mieć, chociaż to nie jest to. Chyba ostatnia sztuka gdzieś mi się tutaj... No dobra, będę szukał. Jak nie, no to zamówię. Tak to wygląda rzeczywiście złącze. No można to próbować ratować, jak nie, no to spróbuję jeszcze go uratować i bez wymiany. Zobaczymy jak to wyjdzie. Pozdrawiam na razie.